Wiktor Kammer, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego, jest producentem telewizyjnym z dorobkiem ponad sześciuset form dokumentalnych, filmowych oraz komercyjnych na anteny Telewizji Polskiej, a także innych stacji komercyjnych. Będąc właścicielem i założycielem agencji filmowych w Warszawie oraz Krakowie, jego pasja do tworzenia filmów dokumentalnych była przez długi czas zastępowana jednak innymi formami opisywania otaczającej go rzeczywistości. Dopiero przypadek sprawił, iż otworzyła się przed nim możliwość tworzenia dojrzałych form audiowizualnych, co w konsekwencji przerodziło się w życiową pasję opowiadania ludzkich historii za pomocą dźwięku i obrazu.
Z wykształcenia nie jestem producentem telewizyjnym, z wykształcenia nie jestem reżyserem, z wykształcenia nawet nie jestem operatorem czy montażystą. Z wykształcenia jestem specjalistą do spraw public relations i ta formuła, w której wyspecjalizowałem się wraz z moimi współpracownikami przez lata, czyli, czyli dokument, jest to formuła, która w jakiś naturalny sposób, w naturalny sposób ją gdzieś sobie oswoiłem, przyswoiłem, gdzieś się w niej rozwinąłem. E, może dlatego, że zawsze byłem, jestem i, i będę ciekaw. Jestem strasznie ciekawym człowiekiem z natury. Ja wszystko, co dookoła postrzegam, wszystko, co dookoła w jakiś sposób mnie otacza, abym mógł zapamiętać, muszę zrozumieć. Żebym mógł zrozumieć, muszę podczas obserwacji, a najlepiej rozmowy z moim rozmówcą, e, muszę w taki systematyczny sposób pozyskiwać od niego informacje i bez znaczenia, na jaki temat, z kim bym nie rozmawiał, zawsze będę w ten sam sposób dociekał prawdy, dociekał wiedzy, y, po to, abym ją mógł w tej właśnie formie audiowizualnej, czyli w tym dokumencie, mógł ją przekazać dalej. Zawsze moim rozmówcom mówię podczas wywiadów, że podczas tej rozmowy, że jeżeli ja czegoś nie zrozumiem, to moi widzowie tego też nie zrozumieją. W związku z tym w naturalny sposób moje rozmowy, z moimi, z, z moi, z moje wywiady z moimi rozmówcami są od samego początku stosunkowo najgłębsze, jak tylko jestem w stanie nawiązać tą więź, po to, aby mm, zjednać sobie tą drugą stronę, tą drugą osobę po tej drugiej stronie e, kamery, aby była w stanie mi zaufać, pomimo stresu, pomimo światła, pomimo kamer, aby była, była w stanie mi zaufać, mogła na chwilę wyłączyć mm, ten, nazwijmy to, pewien rodzaj instynkt samozachowawczy, czyli jestem przed kamerą, czy równo siedzę, jak wypadnę, czy będzie widać mój podbródek i tak dalej, i tak dalej. To są normalne, to są normalne myśli ludzi, którzy do tej pory nigdy nie brali udziału przed kamerą. Natomiast moja rola w tym jest taka, aby on był, mój rozmówca był jak najszybciej po prostu moim kolegą, poniekąd kolegą, czy wręcz dosłownie kolegą. Dzięki temu, jeżeli uda mi się go oczarować sobą i jestem dla niego partnerem w tej rozmowie, ale zawsze muszę, chcę, muszę być ciekawy tego, co mój rozmówca ma mi do powiedzenia. Więc wydaje mi się, że dokument, którym zajmuję się od wielu lat, jest ym, chyba najlepszym y, i najlepszą formą audiowizualną, która pomaga mi się realizować y, wewnętrznie.
Często nawet najcięższa praca i związany z nią wysiłek są tylko elementem czegoś więcej, czegoś, do czego dążymy, ale nie zawsze pojmujemy, czym on naprawdę jest. Ten upragniony sukces. W pędzie codzienności i realizacji zawodowej kariery, często starając się spełnić pokładane w nas oczekiwania, zapominamy o najważniejszym i najbardziej magicznym, brakującym elemencie.
Większość rzeczy w życiu mi się udała przez przypadek. I to jestem szczery z każdym, z kim rozmawiam, że przypadek, ten pozytywny przypadek, te szanse, które życie stawia przede mną, zawsze to były takie okazje, według których, z których nie można było nie skorzystać. Mnie większość rzeczy, które zaplanowałem w życiu w jakiś systematyczny sposób, nie do końca mi się udały, nie do końca je zrealizowałem i gdzieś w którymś momencie, mając, nie wiem, podejrzewam dwadzieścia kilka lat, sam się zorientowałem, że lepiej otworzyć umysł, otworzyć siebie na to, co nas otacza w sposób bardziej aktywny, taki proaktywny, korzystać z tego, co mnie otacza, jakie szanse e, mnie napotykają i posługując się jakimś tam, nazwijmy, na średnim poziomie ilorazem inteligencji, należy łączyć pewne fakty, pewnych ludzi, pewne wydarzenia i zastanawiać się, w jaki sposób one mogą wpłynąć, mogłyby wpłynąć, mogą wpłynąć na twój Dalszy rozwój zawodowy.
Swoim życiowym optymizmem Kammer stara się zarażać wszystkich wokół. W jego słowniku nie ma słów takich jak kłopot czy problem. Są wyzwania i zachęta do wspólnego poszukiwania rozwiązań. Cechą dobrego lidera jest umiejętność inspirowania, a także dawania odpowiedniej swobody w działaniu.
Ja bardzo szybko zacząłem pracować z ludźmi lepszymi od siebie, zresztą robię to do dzisiejszego dnia i uważam, że to jest najlepsza droga do sukcesu, abyśmy wzajemnie łączyli swoje kompetencje. I bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku, mam na myśli mnie i moich współpracowników, każdy jest mądry i silny w swojej działce. Ja wszystkich rozumów nie zjadłem, więc często trzeba efektem synergii realizować te działania, bo każdy z nas z osobna nie jest w stanie. Jest teoria tak zwanej piramidy Maslowa, potrzeb Maslowa. To jest teoria stricte ekonomiczna w zakresie naszego rozwoju poprzez pokonywanie pewnych szczebli i ono się odnosi do naszego życia takiego, nazwijmy to, codziennego, począwszy od zaspokojenia najniższych potrzeb, poprzez coraz wyższe, poprzez uznanie społeczne, poprzez samorealizację i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja według takiej małej piramidy Maslowa funkcjonuję i współpracuję z moimi ludźmi od wielu, wielu, wielu lat. To znaczy staram się odnaleźć w każdym z nich taką małą piramidę Maslowa. Zwykle trafnie udaje mi się ocenić, na jakim etapie dana osoba jest w tej swojej małej piramidzie Maslowa. I staram się tak dopasowywać zakres pracy, zakres obowiązków, aby był, nie był nudny, był inspirujący, był, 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 był rozwijający. Natomiast te rzeczy, które są powtarzalne i nazwijmy to kolokwialnie, poniekąd nudne, no bo w każdej pracy mamy jakąś mechanikę, czy w zakresie dokumentacji, czy w zakresie podstawowych elementów sztuki filmowej, czy montażu, które są pewnego rodzaju odtwórstwem. Wtedy za to odtwórstwo staram się dobrze wynagradzać. Czyli staram się łączyć to, co inspiruje i dodaje mnie i moim ludziom chęci i wewnętrznego, wewnętrznej energii do realizowania wspólnych audycji, wspólnych projektów, jednocześnie wynagradzając ich za to, co być może nie jest szczytem marzeń, Ale jednocześnie jest to część pracy, która wykonana być musi.
Ze słowników języka polskiego doskonale znamy takie słowa jak talent, narzędzie, rzemiosło, sztuka czy empatia. Na co dzień jednak traktujemy je zwykle zbyt wybiórczo, zapominając o holistyce otaczającego nas świata. Wieloletnią dewizą Kammera jest equilibrium, działanie w harmonii, równowadze i balansie. Stan ten pomaga we właściwym skupieniu na rzeczach bardziej i mniej istotnych. Dzięki temu każdy z nas może odkryć swój wewnętrzny motor, coś, na czym warto się skupić i rozwijać przez resztę życia.
Moim największym talentem, który otrzymałem, to jest umiejętność rozmowy z ludźmi. Umiejętność rozmowy z ludźmi. Nie tylko w zakresie pozyskiwania wiedzy, ale też i zjednywania ich. Pozyskiwania ich przychylności, zaskarbywania sobie ich zaufania. Mógłbym robić mnóstwo rzeczy, które opierają się i wynikają z umiejętności przede wszystkim słuchania mojego rozmówcy i też relatywnie postępującego toku rozmowy. W taki sposób, aby mój rozmówca y, czuł się jednocześnie supportowany w trakcie wywiadu, który przeprowadzam, gdzie dzięki tej poniekąd, jakby to można było nazwać, niewidzialnej nici porozumienia, którą mi się udaje nawiązać z moimi rozmówcami, z osobami, od których potrzebuję uzyskać informacje po to, abyśmy mogli zrobić z tego dobry, właściwy dokument i jeszcze lepszy przekaz. Czy jest to są działania komercyjne w ramach jednego z programów telewizyjnych, które od lat realizujemy, czy są to bardzo niszowe, dokumentalne rzeczy. Zawsze cel jest jeden. Abym z moim rozmówcą, najbardziej jak jesteśmy obydwaj w stanie, połączył, nawiązał trust umysłów, połączył nasze umysły w taki sposób, aby w pełni się przede mną otworzył, w pełni, w pełni był ze mną szczery i zgodnie z zakresem rozmowy i pytań, które są wcześniej ustalone scenariuszowo, abyśmy wspólnie, mam na myśli i jego, i, i, i siebie, i mojego rozmówcę, abyśmy wspólnie mogli przez ten proces przejść. To jest moim talentem. Umiejętność rozmowy z ludźmi. Natomiast formuła, film dokumentalny, formuła dokumentalna jest narzędziem. Jest tylko i wyłącznie narzędziem. Równie dobrze mógłbym przeprowadzać wywiady w radiu, radiowe. Również dobrze mógłbym tworzyć podcasty.
Yy, audio, niewizualne. Również dobrze, gdybym potrafił pisać, to bym pisał artykuły, często, gęsto, bardzo pogłębione merytorycznie i historycznie, dzięki wiedzy uzyskanej od mojego rozmówcy. Natomiast film dokumentalny jest narzędziem relatywnie najprostszym, najłatwiej dostępnym, najłatwiejszym w obróbce później, w trakcie montażu i praktycznie najbardziej elastycznym, najbardziej pojemnym, ponieważ mając po drugiej stronie e, mojego rozmówcę, jestem w stanie zarejestrować, moja kamera, która jest po mojej prawej albo lewej stronie, jest w stanie zarejestrować nie tylko każdy, każde jego słowo, nie tylko każde jego zdanie, ale też każdy grymas twarzy, każdą mimikę, każdą emocję, która się pojawia. Wtedy wiem, wtedy mam tego świadomość, czy w danym momencie to pytanie, ta odpowiedź na, na, na zadane przeze mnie pytanie jest udzielana w sposób yy, szczery, właściwy, czy jest to pewnego rodzaju legenda, którą mój rozmówca po raz, nazwijmy to, podejrzewam, enty, próbuje gdzieś w trakcie jakiegoś wywiadu przekazać. W zależności od charakteru audycji, tego dokumentu, który przygotowuję, albo zostawiamy to tak, jak jest, albo pogłębiam, ponieważ wiem, potrafię przeczytać, kiedy ktoś jest ze mną szczery lub nie. Nie jestem w stanie odczytać, dlaczego jest ze mną nieszczery, ale kiedy jest szczery, kiedy nie. Tego typu rozmowa, tego typu wywiad, on musi opierać się na szczerości, aby był prawdziwy, aby był rzeczywisty, aby widz, który będzie oglądał ten materiał, który my przygotujemy, zmontujemy w agencji naszej filmowej z moimi ludźmi, aby on jak najbardziej odwzorowywał tą prawdę.
Wielu młodych ludzi stojących u progu swojego dorosłego życia chce równocześnie być sobą, jak i tymi, za których chcieliby być postrzeganymi. Dzisiejsze media, uczelnie, rówieśnicy kształtują młode i jeszcze bardzo plastyczne umysły. Niejednokrotnie zamykają je w korposchematach, głośno krzyczących, aby być, trzeba najpierw mieć. Lecz czy oddaje to prawdziwą historię i kierunek w naszym życiu?
Zwykło się mówić, że gdy się robi, co się kocha, to nie trzeba pracować. I ja przez Wiele lat, pomimo tego, że pracowałem zawodowo, prowadziłem swoją firmę, zajmowałem się promocją i, i, i wydawało mi się, że jestem szczęśliwy w tym, co robię, tak naprawdę dopiero zacząłem się realizować, robiąc filmy dokumentalne. I gdyby ktoś kiedykolwiek zapytał mnie, co mógłbym robić do końca życia bez pieniędzy, to właśnie to. Realizowałbym filmy dokumentalne, bo najważniejsze jest to, aby w pełni realizować pasję i to, co kochamy w sobie, a nie to, co każą nam inni.